Witam, witam z tej strony Ferytus, to jest kolejny odcinek z Heroes of Might and Magic cztery. Generalnie to lecimy dalej. Kampania Solymra. Eee, sługa. Uuu, część druga ogólnie. <laughs> Czarne smoki, no to zajebiście. Eee, generalnie to chyba tu powinienem od tego biomu zacząć, ale... Uuu, jakie fajne tu są gadżety. Gadżety, gadżeciki. Ja bym zrobił tak, że wywalimy jednego krasnoluda, żeby sobie chodził. Znaczy on jest... Do boju! To jest ten smoke. <laughs> Krasnolud. Eee, dobrze, że się nam naszego Solymra nie rzucił. E, dobra, to odejdźmy trochę. E, I niziołka dajmy, bo niziołki są szybsze. Dobra. Okej, dał radę. Dobra. Solym, tak, pogoń, znaczy wejdź do chatki, zobaczmy co tu jest. Czasami myślę, że zgubiłbym własną głowę, gdyby nie była przyczepiona do szyi. Wygląda na to, że zapodziałem się coś bardzo dla mnie cennego. Gdy udało ci się odzyskać moją procę bojową, dałbym ci w zamian złotą zbroję płytową. No to chyba chcemy. Masz ją, gdzie była? Ach tak, oczywiście, tam właśnie widziałem ją po raz ostatni. Głupiec ze mnie. Cóż, oto obiecana złota zbroja płytowa. Tak, wymieniamy się? Myślę, że tak, no. Zbroja cudów. dwadzieścia pięć obrony bohatera w walce wręcz przed ostrzałem, koszt rzucania wszystkich zaklęć wzrasta o jeden punkt. O ty gnido. Eee, nie chcę wilków. Tak w sumie po co mi? Trzeba się wrócić po... Eł, eł, eł. Trzeba się wrócić po dżiny. Odbić. Eee, dobra, tu mamy wszystko, ja tu wchodzę. Znaczy wszystko, no jeszcze trzeba wiadomo co. Ołtarz życzeń, no jeszcze klejnoty, także czekamy. Trochę sobie poczekamy dłużej, bo trzeba wybudować ratusz, bo niech się hajs zbiera, nie? Zombie, zombie, zombie. Czy ja coś mogę rzucić na nie? Na razie waitujemy. Chociaż mógłbym podzielić dżiny i slowy rzucać, nie? Cofkę zrobimy. Chociaż dobra, idź do przodu trochę. Szkielety są szybsze, więc trzeba...
dwadzieścia siedem H P-ków. Jak dobrze. E, weźmy sobie tą walkę. Dobra, co tam pokażę? Czarne smoki i wejście do podziemi. O, no to tutaj te musimy pokonać. I w sumie tyle. Dobra, wejdźmy sobie do zameczku. Weźmy sobie zaraz wojsko całe. Prawie całe. Mamy magów z powrotem. A ty, mój drogi, zbierasz. Co tutaj trupek ma? Płaszcz strażniczy, okej. Musimy sobie go przekazać. Dobra, dokupmy sobie to, co tam przy-, przyrosło. Yy, przyrosło w ogóle. Nie wiem, czy tych dżinów tu chcę atakować. Dobra, tam dwóch magów to jeszcze jakoś przeżyje, trzech. Chociaż to boli bardzo. Ale patrzcie się, ile dżinów tu będziemy mogli kupić. Ciekawe, ile ich jest. Zobaczymy. Ja sobie oczywiście dokupię tamtych. Okej, tu mamy kryształy. Aha, no to tu by się przydało pójść. No, trochę jeszcze do czyszczenia tutaj mamy. Ten ołtarz życzeń trzeba będzie postawić. Czekajcie, kupmy jeszcze czterech. Ja bym sobie ich podzielił w ogóle na pół. Coś takiego bym może zrobił. Eee... Oj, tęsknię za tym grupowym spowolnieniem yy, od Emilii. O ty kurde, gadzina jedna. Co, może podzielenie dżinów było złym pomysłem. Ale na przykład zrobienie one stacków. Owszem, czemu nie? Ty kurde gnoju. Eee...
Czy rozproszenie działa na kogo strzałem? No to nie. Dobra, zrobimy sobie dwójkę dżinów, tak żeby ich po prostu podkurwić. Ale żeśmy dżin... A szkoda, że tego nie było widać. No, tych dżinów za dużo tracimy, wiecie? Jednak to walę. A, bo ich nie dokupiłem w ogóle wcześniej. A teraz jakbyśmy sobie ich dokup-, do, jak sobie ich dokupiłem. Czekajcie, może jak i tak magowie giną, to może wiecie, wezmę ich, żeby trucizny ponakładali. Ty gnoju, kurde. osiem to ma mało H P-ków, czterdzieści, no to ten ma najwięcej pewnie. Dobra. Trochę dżinów straciliśmy. Boli, bardzo boli. A co tutaj mamy w ogóle? To też ciekawe.
Pararara, muzyczka piękna jest. Ostatnio mi leciała, poszedłem myć gardzę czy coś i tu zostawiłem sobie Heroesy włączone, bo sobie zrobiłem przerwę od nagrywania i leciała mi muzyczka piękna z Heroesów cztery. Wczoraj dostałem list od jednego z lokalnych czarowników. Drogi Solymrze z Brakady, twoje imię jest niemal równie sławne jak imię twojego mistrza króla Gavina Magnusa. Nie mam zamiaru stawiać moich magicznych umiejętności przeciw twoim, ani tym bardziej twojego pana, ale na, nie mam zamiaru oddać także nawet akra ziemi, która jest moją pracą, prawowitą własnością. To ważne dla mnie i dla czarnych smoków. Proponuję więc układ. Odwróć oczy w kierunku innego regionu i zapomnij o cmentarzu czarnych smoków. Jeśli tak uczynisz, w pełni wesprę cię w walce przeciw Królestwu Wielkich Arkan. Wiem o twojej niedawnej porażce. Pomoc moich czarnych smoków zapewniłaby ci zwycięstwo. Jako rękojmię naszej przyjaźni mogę zaoferować ci również dziesięć tysięcy sztuk złota. Proszę, przedstaw tę ofertę swojemu mistrzowi. Mam nadzieję, że będzie to e, początkiem naszej owocnej współpracy. Lord Bluff Topornik. Chociaż wiedziałem, jaka będzie odpowiedź, zawinąłem list magi- i magicznym podmuchem posłałem go do mojego pana. Magnus oczywiście odmówi. Kiedy wytyczy sobie jakiś cel, nigdy z niego nie rezygnuje. Tak właśnie działa. Na szczęście, zanim Lord Bluff zrozumie, że nic z tego, ja będę już gotowy do bitwy. Dobra, zobaczmy, co tam, co tu się kryje. To ty pewnie grupa. No, raczej nie damy rady. Nie wiem, czy nie lepsze byłoby spowolnienie na nich. Eee, mogę sobie na przykład klątwę na ciebie rzucić? O, mogę. Próbujmy dalej. Pięknie. Piękna sprawa, że nie zabił, to też byłem trochę w szoku. E, ale mamy to, mamy to, widzowie, więc bardzo fajnie. Więc bardzo, bardzo fajnie. Dobra, na razie czekamy. Niebieski się pojawił, frajer. Spróbujmy. A bo on do zameczku szedł. No ty kurna, zawsze mi musisz... Nie mogę rozproszyć.
Nie da się tego rozproszyć, ani uleczyć, ani nic. Lipa. Jaki to jest w ogóle poziom? Co to jest? Kurtos jakiś. No ile ty masz hapeków jeszcze? Cholero jedna. Pięć. Nie, stracimy go chyba. A już chyba straciliśmy jednego, nie? Tak, tak, trzynaście było. Ale dobra. Ważne, że walka wygrana. Kurtos do tego. No i tutaj mało, kilka, mało, mało. No to lecimy to podbić. Myślę, że a w tym odcinku jeszcze na spokojnie to zrobimy, widzowie. Powiem wam, że trochę raszujemy przez tą mapę. Mam wrażenie. Znaczy, to nie jest nic złego, nie? Oczywiście. Tu jeszcze do, dokupmy. Leci dostawa. E, tu coś kupujemy. Ołtarz życzeń by się przydało, no. Jeszcze ma jakiegoś bohatera. Co tam masz? A, nic to nie zmieniło. Dobra, lecimy na ciebie. A, w... A nie, bo morale. A to jest jakiś frajer ewidentny.
Dawaj mi hajsy, oczywiście. Co tutaj mamy? Kalf. A tu? Panur. Pazur. Dobra, robimy kopię Gina. To był tam drugi poziom? A nikt. To ciebie. Wait. Aha, nie mamy many, dobra. Oj, serio, brakło ci trochę ruchu. Zostaw mi te niziołki z szmaciarzu, dobra. Spieprzaj. No, za dwa koła ci dam uciec, bo to i tak jest śmieć bohater. Jak za niego będzie musiał zapłacić. Znaczy nie zapłacić. Nie wiem w sumie. Nie, nie, nie będzie musiał. Krótko po zajęciu miasta o nazwie Draugheim, jeden z doradców doniósł ci, że tego dnia powinna tam dotrzeć karawana. Dobra, dobra, dobra. Dobra, i tutaj mamy Dra Draugheim. Buduj mi tu ten ratusz. No i fajnie. I bardzo fajnie. Co tutaj mamy? Tu do pozbierania parę rzeczy. Ale przez to bagno to ja wam powiem, że tragedia jest z poruszaniem. Okej, zombie. Zombie uciekł, dlatego sobie lecimy oczywiście tutaj. Gonimy frajera. A wy tutaj do nas dołączycie. Pyk, cyk, pyk. Pyk, cyk, pyk, cyk. Zobacz, co tutaj mamy. A, tu jeszcze nie walczone było. Ale pozbieraj te inne pierdoły. Zamek w chmurach. Kurde, no daleka droga do tego. No ale ołtarz życzeń też by się przydał prędzej. Okej, no dobra, pyk. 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 Nie. A w sumie zombiaki to mogłem mu dać. <laughs> I tak jest useless. Yy, dobra, a przejmijmy sobie to wszystko. Lecimy tu.
Cytadela, no... Aha, skarbiec jeszcze. Czekajcie, ja bym kupił tych dżinów. No to kupmy ten skarbiec. Czy tu coś możemy kupić? Szkieletornia baszta chaosu. No nie, nie potrzebujemy tego. Eee... A podlećmy sobie tu. Dobra, lećcie tam. Eee, no spróbujmy. Kilka wampirów. Do mauzoleum weszło wielu dzielnych bohaterów. Chcieli uwolnić uwięzione tam cierpiące dusze, ale nie udało im się i sami znaleźli się na ich miejscu. Masz dość odwagi, by tam wejść i zaatakować szkielety, kompania, duchy sporu i wampirów kilka? Oczywiście. Wait. Nie no, wampir jest szybki, więc go trzeba zdjąć najpierw. Dobić. Mogę go pięścią dobić? To ewentualnie spowolnić szmatki. Dobra, trzeba ten kontratak tutaj zdjąć. Tutaj trzeba ten. Dobra. No kurwa, musiał mi go zabić, no co za c... Dwóch mi zabił. Różdżka iluzji. To chyba nam zwiększa ten, nie? Tworzenie iluzji na początku każdej walki zabiera cztery punkty magii i odzyskuje dwa punkty na rundę. O proszę, to ciekawe. Ożywienie ducha. I tu chyba są szmatki, nie? Czy coś? Już nie pamiętam. Dobra, to tam nie wchodźmy, tylko sobie kupmy wojsko po prostu.
Tu sobie zahaczmy. Jest i ołtarz życzeń, piękna sprawa. No, duszki. A, tu była dwójka. Pięknie. No i duszki mamy z głowy, także tu mamy wyczyszczony ten teren. Lecimy jeszcze po... U, ale dużo niziołków. Także tu też mamy wszystko. Oprócz właśnie tych. A tu w tym zamku na przykład dworek. Co on wymaga? A, kryształów nie mamy. Dobra. Musielibyśmy się wrócić tutaj po te rzeczy. Tu jeszcze nie, bo czarne smoki. Tu i tu. E, no tu na pewno musimy. Tu też by się przydało. No to też by się może przydało, nie? No reszta to już tak... Whatever. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Do następnego. Elo, elo.